Moim wielkim marzeniem było mieć żonę i trójkę dzieci. Wszystko układało się idealnie. Zosię poznałem na studiach, gdy je ukończyliśmy, została moją żoną. Po niecałym roku po ślubie dowiedzieliśmy się, że na świat przyjdzie nasze pierwsze dziecko. Wielka radość, była to dziewczynka. Otrzymała imię Marysia. Nasze szczęście nie trwało długo. Po 2 miesiącach po jej narodzinach trafiliśmy do szpitala. Wyrok pół roku i umrze. To był dla nas totalny szok. Opłakaliśmy śmierć pierwszej córki, ale niebawem mogliśmy się cieszyć z tego, że na świat przyjdzie nasze drugie dziecko. Z jednej strony radość, z drugiej niepewność. A co się stanie, jeśli... Gabrysia urodziła się w 7 miesiącu. Była bardzo słaba. Nie wiedzieliśmy, co zrobić. Wielki strach, że stracimy drugie dziecko. Gdy któregoś dnia wracałem ze szpitala do domu, usiadłem na ławce. Rozpłakałem się i nagle obok mnie dosiadła się siostra zakonna. Samowolnie zacząłem opowiadać jej historię, nawet nie wiem dlaczego. Ona nic nie mówiła, tylko słuchała. Na koniec przytuliła mnie niczym matka i po cichu mówiła: mimo twojego wielkiego cierpienia, Pan Bóg cię kocha. To zdanie towarzyszyło mi do końca dnia. Dziś widzę, że jestem szczęśliwym ojcem trójki dzieci. Marysi, Gabrysi i Emilki. Czasami
Wysilamy się, aby widząc człowieka cierpiącego, powiedzieć mu coś mądrego, coś budującego. Tymczasem w wielu przypadkach wystarczy obecność, cierpliwe słuchanie, miły gest, które pozwolą drugiemu człowiekowi bardziej otworzyć się na nas. Nasz bohater zyskał coś więcej. Zrozumiał, że Pan Bóg nie cieszy się z cierpienia człowieka. Zrozumiał, że cierpienie nie jest karą pochodzącą od Boga, ale Bóg w każdej okoliczności tak samo kocha.